Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszej audycji został zdigitalizowany informator rekrutacyjny Politechniki Bydgoskiej, a w nim znalazłam informację na temat kierunku teleinformatyka. Zapraszam do prezentacji. Zacznijmy od opisu tego kierunku. Teleinformatyka to dynamiczna dziedzina łącząca w sobie obszary informatyki technicznej oraz telekomunikacji. Jej zakres obejmuje nie tylko przetwarzanie informacji, ale także skomplikowane procesy przesyłania danych z równoczesnym zapewnieniem bezpieczeństwa w funkcjonowaniu obu tych systemów. Jeśli jest ktoś zainteresowany rekrutacją, to tutaj pokazane są warunki rekrutacji dla kandydata. Należy przedstawić wyniki z dwóch obowiązkowych przedmiotów maturalnych, język obcy oraz matematyka, oraz jednego przedmiotu obowiązkowego lub dodatkowego na poziomie rozszerzonym matematyki, fizyki lub fizyki i astronomii, czy też informatyki. Mamy poniżej wzór, należy zwrócić na niego uwagę i jeśli zauważyli Państwo, to jest różnica pomiędzy przelicznikiem punktów pomiędzy poziomem podstawowym i poziomem rozszerzonym. Przelicznik dla poziomu rozszerzonego jest wyższy, więc warto wziąć udział w egzaminie maturalnym na poziomie rozszerzonym, wtedy uzyska się wyższy wynik rekrutacyjny. Jeśli jednak nie podejmiecie udziału w egzaminie maturalnym na poziomie rozszerzonym, to nic się nie stało, po prostu się otrzyma tylko i wyłącznie 0 punktów w rekrutacji. Jednak to może sprawić, że wynik rekrutacyjny w sumie będzie niższy, no i nie otrzyma się pozytywnego wyniku i nie dostaną się Państwo na wymarzony kierunek. Zajmijmy się teraz zakresem kształcenia na teleinformatyce. Studenci tutaj zdobywają umiejętności rozwiązywania skomplikowanych problemów technicznych związanych z nowoczesnymi technologiami sieciowymi i komputerowymi. Kształceni są w obszarze projektowania, zarządzania oraz administrowania różnorodnymi sieciami teleinformatycznymi o zróżnicowanej strukturze.
Program studiów obejmuje również tworzenie aplikacji w różnych językach programowania, wykorzystanie technologii dostępu do usług szerokopasmowych, projektowanie innowacyjnych usług internetowych, a także prowadzenie działalności gospodarczej przy użyciu technik elektronicznych. Studenci zdobywają ponadto umiejętności w zakresie tworzenia rozwiązań bazodanowych, efektywnego wykorzystania systemów operacyjnych, multimediów oraz oprogramowania wspierającego obliczenia inżynierskie. Kierunek uwzględnia potrzeby gospodarki regionu, dostosowując program studiów do wymagań rynku pracy. Studenci mają możliwość odbywania praktyk lub stażu w renomowanych firmach takich jak Nokia, Atos IT Services, Telewizja Polska i PESA. Przygotowanie do współpracy z przemysłem w regionie naszego województwa kujawsko-pomorskiego. Jakie są perspektywy zawodowe dla absolwenta? Może znaleźć on zatrudnienie jako specjalista do spraw sieci teleinformatycznych, projektant, administrator i zarządca sieci, jako twórca nowoczesnych usług internetowych, przedsiębiorca w e-biznesie i m-biznesie lub też jako ekspert do spraw baz danych i systemów operacyjnych. I dlaczego warto studiować teleinformatykę? Ze względu na możliwość rozwoju zainteresowań w kołach naukowych, czy też odbycia praktyk stażu w renomowanych firmach, otwierających drzwi do szerokiego spektrum zawodowych możliwości. No i jest szansa odbycia studiów za granicą dzięki programom Erasmus i Mostech. Jeśli jeszcze Państwo nie odwiedzili miasteczka Politechniki Bydgoskiej, ja zachęcam do odwiedzin i się z Państwem żegnam. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do widzenia.